Jakie nastroje, jakie oczekiwania względem niedzielnego meczu? Załóżmy w ogóle, że on będzie. Na razie te prognozy, jak tutaj trener już powiedział, nie są zbyt optymistyczne, ale załóżmy, że ten mecz dojdzie do skutku. Rozumiem, że to jest to, na co najbardziej pan czeka i cała drużyna.
Znaczy na pewno tak, no czekamy na to z niecierpliwością, jakby wiadomo, że to jest początek sezonu i do którego dobrze się przygotowaliśmy. Ten okres przygotowawczy mieliśmy dosyć intensywny, dużo sparingów, dużo treningów i jesteśmy dobrze przygotowani. No i cóż, no czekamy jakby na inaugurację. Na pogodę nie mamy wpływu, więc nie ma się jakby nad czym teraz zastanawiać, czy mecz dojdzie, czy nie. Ja osobiście mam taką nadzieję, że ten mecz będzie w fajnych warunkach.
Rozumiem, że pan z dużą pewnością siebie do tego meczu będzie przystępował, bo widać było i na treningach, i na sparingach, że Krzysztof Buczkowski bardzo szybko się tutaj skleił z owalem przy W69.
Znaczy to się okaże, tak, ale no sparingi czy treningi pokazały, że naprawdę silniki się jakby są szybkie i dobrze mi się tutaj jeździ i dobrze się przede wszystkim się czuję na torze w Zielonej Górze. No i zobaczymy. No zobaczymy, myślę, że trzeba podejść też jakby mieć respekt do rywala i cóż, no i robić swoje, tak? Jesteśmy po to, żeby jakby zdobywać dużo punktów i żeby drużyna Falubazu wygrywała.
Respekt respektem, natomiast nie da się ukryć, że jesteście tutaj zdecydowanym faworytem przed tym meczem.
No tak, no na pewno tak, tak jak mówiłeś. No i cóż, postaramy się to potwierdzić, tak, żeby jakby nie było żadnej niespodzianki.
A co pan generalnie sądzi o tym pierwszym przeciwniku? O tej drużynie?
No cóż, są jakby zawodnicy, którzy jeździli w Zielonej Górze jak nie tak dawno i no myślę, że jakby solidny zespół i cóż, no trzeba się z nim zmierzyć na początek. Wiadomo, że później jakby mamy tą kolejkę przełożoną i to też jakby troszkę zaburza, bo nie będziemy mieli jakby tej jazdy takiej co tydzień teraz, tylko musimy na tą czekać, dlatego jakby zależy nam na tym, żeby pojechać ten mecz teraz w niedzielę i dobrze się zaprezentować.
A jeśli chodzi o warunki, to jeszcze dopytam, bo wy generalnie jak zaczynaliście trenować, jak trenowaliście, to raczej było cieplej niż teraz, prawda? Tych treningów w tych takich warunkach, które mamy w ostatnich dniach, mieliście mniej. To może mieć znaczenie w niedzielę, zakładając oczywiście znowu, że ten mecz się odbędzie?
No wiadomo, że jakby grunt to w dzisiejszym żużlu, żeby trafić jakby z przełożeniem, to jest rzecz, która musi być, tak? No i cóż, czy to jest ekstra, czy to pierwsza liga, no ten jakby sprzęt musi być spasowany. Myślę, że jesteśmy przygotowani na każdą ewentualność, bo jeździliśmy w takich warunkach i jakby wiemy, co mamy robić, więc myślę, że czekajmy tylko, żeby te opady ustały i żeby jakby trener z tormistrzem mogli przygotować normalnie tor.